Powiedzieć w tym gronie, że ludzie byli trochę nierozsądni. I też to określenie przylgnęło do manekinów, także bardzo często na takie manekiny ludzie mówią dummy, ale oprócz żywych ludzi niestety były też używane do testów zwłoki. No, z przyczyn humanitarnych bardzo szybko wycofano się z tego i zamieniano na zwierzęta. Też to było niewłaściwe. Efektem końcowym tych prac nad dobrym odzwierciedleniem człowieka był, proszę Państwa, manekin, który powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku o nazwie Hybryd jeden. Ten manekin powstał dlatego, ponieważ w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, czyli pięć lat wcześniej, w Stanach Zjednoczonych wydano przepisy związane z badaniem i oceną bezpieczeństwa pasażerów w pojazdach. W tej chwili już mamy najnowsze generacje hybrydów. Są manekiny, które, powiedziałbym, symulują wyglądem i wagą osoby dorosłe, mężczyzn i kobiety oraz dzieci. W tej chwili, jeśli chodzi o hybrydy, jest hybryd trzeci. Hybryd trzeci, największy egzemplarz, ma wzrostu sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, masę dokładnie sto kilogramów, choć jest tam z tolerancją sto kilogramów. Natomiast manekiny kobiece używane do prób mają sto pięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu i masę około pięćdziesięciu dwóch kilogramów. Jako manekinów używa się również, znaczy jako do prób używa się również manekiny, które są odwzorowaniem dzieci. Mniej więcej od szóstego do osiemnastego miesiąca życia oraz od trzeciego do dziesiątego roku życia. Ta grupa, o której wspomniałem, ta ostatnia, mieści się w przedziale wagowym mniej więcej od piętnastu do dwudziestu jeden kilogramów. I tyle, drodzy Państwo, na temat manekinów. Oddaję głos naszej trąbce i w roli głównej wystąpi Edward.
Drodzy Państwo, za kilkanaście minut, może kilkadziesiąt, będzie można podejść do naszego Edwarda. Natomiast za chwilę chciałem Państwa zaprosić przed telewin na jeszcze jeden wykład, a potem już będzie można podejść i wszystko oglądać. Powiem tylko, że Edward jechał z prędkością około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jak Państwo zauważyliście, samochód był specjalnie ustawiony pod kątem po to, żeby manekin zawadził głową w szybę. Takie są efekty przy prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.